Cześć kochani, dieta keto. Jak to zacząć i jak schudnąć? W dzisiejszym vlogu opowiem Wam na moim własnym przykładzie, jakie 5 kroków zrobiłem, aby wejść w stan ketozy i jak schudłem już koło 20 kg. Po pierwsze, co zrobiłem, pozbyłem się z domu wszelkich rzeczy niewskazanych na diecie keto, czyli cukier, makaron, ryż, wszelkiego tego typu rodzaje. Po prostu oddałem rodzicom, oni to jedzą, nie są na diecie keto, chociaż ich namawiałem, ale niestety. Także właśnie pierwsza rzecz, pozbyć się z domu tych wszystkich produktów. Drugim krokiem było ściągnięcie na smartfona aplikacji o nazwie Fitatu, po to, żeby poznać wartości odżywcze wszystkich produktów, czyli odnośnie makroskładników, przykładowo ile boczek ma kalorii, ile ma węglowodanów, białka i tłuszczy. To Wam też polecam. Ściągnijcie sobie tą aplikację i nie będziecie jej na pewno używać przez długi, długi czas, tylko na początku zapamiętacie, co, ile czego ma i to będzie bardzo pomocne dla Was przy układaniu swojego keto jadłospisu. Krok numer 3, czyli zwiększenie, tak jak było to u mnie, zwiększyłem ilość wypijanej wody w ciągu dnia oraz zwiększyłem spożycie sodu, magnezu oraz potasu. Jeżeli pytacie po co? Właśnie po to, że na diecie keto chudnie się, na początku traci się tą wodę z naszego organizmu, a więc trzeba właśnie jej dostarczyć z zewnątrz, ale też właśnie nie samej wody, bo wraz z pozbywaniem się tej wody podskórnej tracimy cenne elektrolity. Dlatego właśnie sód, potas i magnez są świetnym rozwiązaniem. Wam również polecam. Na przykład nie będzie Was boleć głowa, jeżeli dostarczycie sobie większą ilość sodu z pożywienia lub z suplementów, chociaż szczerze, no nie musicie się suplementować, jeżeli macie dobrze ułożone posiłki. Natura przede wszystkim. Czwarty krok, czyli jeżeli chodzi o gotowanie, o keto potrawy, inspirowałem się przepisami innych osób na wielu różnych grupach, pobierałem sobie te zdjęcia, zapisywałem sobie przepisy, no i tak już się nauczyłem gotować keto potrawy, które możecie zobaczyć na moim kanale, na poprzednich tam vlogach. Zasubskrybujcie kanał, będą takie vlogi kulinarne na pewno sporej ilości. Dlatego jeżeli nie macie pomysłu, co ugotować, w jaki sposób, bierzcie inspirację od innych. Właśnie na Facebooku, na różnych grupach, na moim kanale. Jest tego naprawdę masa. Naprawdę dużo jest tego.
No i ostatni, piąty punkt, jak wszedłem właśnie w stan ketozy, jak schudłem. Aktywność fizyczna. Kochani, naprawdę warto się ruszać, trzeba się ruszać, niezależnie od tego, na jakiej jesteście diecie, no to bardzo Wam pomoże w pozbyciu się tych zbędnych kilogramów. Tak jak powiedziałem na początku, u mnie zleciało już koło 20 kg, aktualnie ważę równe 80 i się naprawdę mega z tym czuję. I niezależnie, czy wybierzecie siłownię, crossfit, narciarstwo, bieganie, nawet same spacery. Na początek wystarczą same spacery. Możecie się zaopatrzyć, tak jak ja, w taką opaskę, która liczy wasze kroki. I to jest na początek super sprawa. Możecie sobie porównać poszczególne dni, ile kroków zrobiliście, to przełożyć na poziom spalonych tych kalorii. Naprawdę, na początek wystarczy samo chodzenie. I na koniec pamiętajcie, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie mój kanał i wbijcie też na mojego Instagrama. Tam zobaczycie właśnie relacje z moich treningów, jak przygotowuję posiłki. Zapraszam Was serdecznie i do następnego. Cześć!